Hej, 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 siemaneczko kochani, ja jestem Bałtek Warrior sześćdziesiąt dziewięć, a dzisiaj gramy w Fortnite. Słuchajcie, zaczynało mi się już trochę nudzić ten koncept, więc od dzisiaj zmieniamy całkowicie zasady gry i dzisiaj to jest kanał Let's Playowy. Od dzisiaj. Codziennie odcinki Fortnite, P U B G. Istnieje jeszcze jakaś gra? No, więc jak to mówią, zaczynajmy! Tak więc jakby ktoś jeszcze nie wiedział, Fortnite jest grą Battle Royale, w której musimy grać sobie i zabić wszystkich innych. Nie może zostać nikt żywy. No, generalnie chodzi o to, że stówka ludzi spada na taką wyspę sobie i tam strzelają się na śmierć. Cały czas się zmniejsza nad nimi takie oko burzy tak zwane. E, i jeżeli tam zostaną, to zginą też. Więc generalnie chodzi o to, żeby się nie dać zginąć. O, już możemy zaczynać. Super ziomeczki. Nie mogę się doczekać. Zaczynajmy. Podziękujmy tylko najpierw kierowcy busa. Już jest wszystko super. To gdzie dzisiaj spadniemy? E, ja myślę, że dzisiaj skoczymy sobie do... E, a może tutaj. Tutaj jeszcze mnie nie było. Zobaczymy, co to jest. Hop. I lecimy. No więc generalnie ta gra właśnie jest taka bardzo, bardzo dużo się w niej dzieje. A cały czas, a cały czas akcja. Zero nudy. I po prostu o! Co? Znaleźliśmy skrzynkę? Wow, znaleźliśmy skrzynkę. Ludziska, y, oczekuję przynajmniej tysiąc łapek w górę pod tym filmikiem. Znaleźliśmy skrzynkę. <laughs> O, nie wierzę. Dobra, teraz ktoś tutaj nas strzela, więc musimy, musimy być cwansi od nich. Epicko! Epicko, ziomeczki. No i Fortnite różni się tym od innych Battle Royale, że tutaj możemy budować. Zbieramy sobie zasoby. O, i możemy na przykład sobie zbudować. Tak więc, jak mówiłem, możemy sobie zbudować schody na przykład. Super. I dostaliśmy się teraz, niesamowite, dostaliśmy się teraz do tej skrzynki.
O matko, boję się, dobra, za minutę będzie przy nas e, oko burzy, a my jeszcze mamy bardzo daleką drogę e, do koła, które zapewni nam, że przeżyjemy trochę dłużej. Więc teraz muszę sobie zbudować ten bardzo długi. Więc teraz buduję sobie właśnie te bardzo długie schody. O, super, super gra. Uwielbiam ją, naprawdę. E, od dzisiaj codziennie, e, codziennie nowe odcinki Fortnite, tylko Fortnite. No i znaleźliśmy teraz parasol Kingsman. E, jest on nawiązaniem e, najprawdopodobniej do filmu Kingsman The Secret Service. I możemy na nim latać. Patrzcie. O, jed-, jednak nie możemy latać, możemy tylko przez chwilę poszybować. Okej, ale to jest i tak epickie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli to było epickie. No i biegniemy, ziomeczki, biegniemy, uciekamy przed burzą. Uciekamy przed zagrożeniem. Ale biegniemy też w samo oko burzy, w sam środek zagrożenia. Idziemy się strzelać z innymi i my to wygramy. Idziemy po królewskie zwycięstwo. Jak widzicie, Fortnite jest grą, w której się dzieje bardzo dużo cały czas. Absolutnie nie ma chwili wytchnienia. Nie ma tak, że jest jakiś czas, że coś się nie dzieje, cały czas coś się dzieje. Nie da się nią znudzić. Jest absolutnie cudowna. Jedyna w swoim rodzaju. I myślę, że inne gry powinny się od niej uczyć. <laughs> Czy to się da w ten sposób cheezować? Cyk, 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 cyk. Widzicie? Jakby lamerzy nie wiedzą, jak to robić, ale ja wiem, jeżeli chcecie zbierać szybciej zasoby, to trzeba trafiać w te tutaj kółeczka, o, raz i one szybciej się zbierają i jest, jesteście wtedy epickimi graczami.
Wow, trafiliśmy tutaj na jakieś jezioro, czy rzekę, czy nie wiem co to jest, ale jak sobie z tym poradzimy? O, zbudujemy sobie most, bo to jest Fortnite i w Fortnite można budować mosty dla pana starosty i w ogóle być najlepszym, bo na tym polega ta gra, żeby być najlepszym. Wow. Wow, ziomeczki, możemy się przebrać w tej grze. Patrzcie, jak wyglądamy. Mm, jesteśmy niesamowici teraz. Super. Więc biegniemy teraz i idziemy się włamać do e, bazy agencji. Nie wiem, dlaczego tak robimy, ale najwyraźniej tak robimy. Epicko! Ziomeczki, znaleźliśmy minigana. Rozumiecie? Minigana. Jest to super niesamowita broń. Zostawimy sobie ją na potem, jak już będziemy musieli się bić z większą ilością graczy. I znowu super epicko. Znaleźliśmy dużą miksturę, która nam daje osłony. Więc dzięki temu, dzięki temu będziemy jeszcze lepiej grać. Możemy przyjąć na klatę więcej ciosów. Słuchajcie, pozostało już tylko dwudziestu pięciu graczy wraz ze mną. Myślę, że to jest na tyle epickie, że jeżeli jeszcze nie daliście łapki w górę, to słuchajcie, przypominam, żebyście dali teraz łapkę w górę, zasubskrybowali, ponieważ to mi zwiększa zasięgi i wy dostajecie więcej kontentu, na który ma, o którym marzycie i cały czas go chcecie więcej i będzie więcej let's play z Fortnite'a. Wow, ziomeczki, słuchajcie, teraz się stanie coś epickiego. Nie wiem, czy na to w ogóle wytrzymacie presję, ale patrzcie, to jest helikopter. Helikopter, rozumiecie? Klikamy E i możemy go teraz pilotować. Słuchajcie, epicko. Epicko, absolutnie genialnie.
Nie, no to teraz to musimy już to wygrać, słuchajcie. Mamy helikopter. Możemy grać muzę, epicką muzę. Słuchajcie, epicką. Niesamowita sprawa, słuchajcie. O, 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 zobaczymy, czy możemy rozciąć balona naszymi skrzydłami. O, wow, tego się nie spodziewałem. Faktycznie to <laughs> zrobiliśmy. Słuchajcie, to było epickie. Ścinam drzewa. No i co? No i teraz lecimy zobaczyć, co było w tej skrzynce, tak? Zobaczymy, co to jest za zrzut zaopatrzenia. Mam nadzieję, że coś epickiego. Dajcie łapkę w górę, żeby to było coś epickiego. O, strzelamy się. Uwaga. Zobaczymy. O nie, oni wiedzą, jak budować. Musimy uważać. Zniszczymy im osłony. O, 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 niestety nie udało się. Słuchajcie, ale to był zarąbisty odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i ziomeczki. Baltic Warrior się z wami żegna. Widzimy się w następnym odcinku jutro. Pa!